Witajcie w kolejnym odcinku z gry Tomb Raider. Z nami jest pani Lara Croft. W tle leży martwy gul. Okej, to jest nie najlepsze miejsce na rozpoczęcie tego odcinka. Jak pozwolicie, ściszę sobie słuchaweczki. Ostatni odcinek był bardzo, jakby to określić, bardzo pogadankowy. Mianowicie pogadałem sobie troszkę na różne tematy. Nie wszystkie związane z grą. Dobra, Laruś, do góry. Okej, tu musimy sobie otworzyć zapewne. Tak? Aha. Okej.
Grobowiec musi być na niższym poziomie.
Dobra, przełączymy sobie tą windę. Ściszymy jeszcze bardziej słuchaweczki.
Ach, winda się zacięła.
Tak, winda się zacięła. To jest znak, że Lara musi wziąć sprawę we własne ręce i musi popsuć windę do końca.
O, wygląda na to, że jestem na właściwym tropie. Muszę tylko sprawić, żeby winda uderzyła z większą siłą.
Ta. Winda większa siła, okej. Czyli winda musi pojechać do góry. A jak winda pojedzie do góry, to się zrzuci może i zrobi boom. I to byłoby sensowne nawet. Tylko co to jest w ogóle? Nie wiem, wezmę, przyłączę to do góry. Tu jest jakaś... O, tutaj coś leży.
Dowództwo do agenta Stop.
Tajemnica z GPS-u. Okej, to jest króciutkie. Mogliście to przeczytać. O, uwaga na głowę, bo drabina. Okej. To idziemy sobie do góry. W takim razie pójdziemy jak najwyżej się da. A wszystko po to, by co, zrzucić windę na dół. Surowce tutaj leżą. Nie, zła strzała, o. Poproszę te surowce. Och, dziękuję. O, trzecia część do strzelby. To brzmi doskonale.
Trzeba poluzować jeszcze trzy, a winda spadnie.
Tak, Lara, gadasz sensownie. Tylko jakby to zrobić, dziewczyno? Powiedz mi, jakby to zrobić. Czy ja je mogę zbić stąd? No nie bardzo. Ale tu jest ścianka, którą mogę zniszczyć. Może ta drabina jest jakimś takim, wiecie, wyznacznikiem tego, gdzie musimy się udać. O, tutaj coś jest.
Dalej, Laruś, pięknie. Drugi kołowrotek, drugie kółeczko poszło. Teraz udamy się wyżej. Tak, o, surowce tutaj wiszą, ale po co mi surowce tutaj? I don't know. Teraz, kurczę, gdzie teraz? Teraz mógłbym... Co ja mógłbym teraz zrobić? Może jakby winda zjechała niżej. O. Zniszczyliśmy... A, dobra, dobra, tam jest jedno. Tu jest drugie. O! O, no, prawie to zniszczyłem. O, w trochę inny sposób, ale liczą się chęci. Prawda, Laro?
Muszę jeszcze odblokować resztę elementów.
Tak, reszta elementów. Dziewczynko, rozumiem, o co ci chodzi. Teraz mam problem, bo nie wiem, jak tam się dostałem do góry. Ewidentnie muszę... A w sumie wiecie co? Mam takie wrażenie, że tu... Nie.
Tam muszę się przedostać.
Tak wiemy, Lara, tam musisz się przedostać. Okej, to jest oczywiste. Teraz tak, kołowrotki. Nie, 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 dziewczyna, nie. Aha, to mogę otworzyć nawet te drzwi. Otworzymy je sobie i tu powinien być kołowrotek numer 2. I jest już zniszczony. No tak, to teraz wskoczymy sobie tu. Aha, i jesteśmy w punkcie zerowym. Okej, to rozumiem, że muszę wejść tutaj. I tam jest, tam są surowce. Coś mi się wydaje, że to jest miejsce, gdzie muszę się udać. Okej. Zeskoczymy tu. Teraz hop po surowce. Okej. Tak. Zniszczymy kółko. Dalej, Lara, dalej. O tak, i zostało jeszcze jedno.
Jeszcze jeden i winda się ruszy.
Tak, jedno czy dwa? Jedno. I teraz jest pytanie. Zniszczyliśmy tam u góry jakąś ściankę działową. Usypaną z desek i drutu kolczastego. Czyli rozumiem, że teraz możemy sobie bezproblemowo tutaj wskoczyć, zamówić windę.
Dalej. Dalej.
Dobra, poradzę sobie z tym skokiem.
A, bo ja muszę tu wskoczyć, okej. Chyba wiem, co mam zrobić. Albo żyję w błędzie, że wiem, co mam zrobić. No nie wiem, spróbujemy. Okej, Lara, dobrze. Bo tutaj już chyba nie ma żadnego takiego miejsca. Nie, nie tutaj. Bo tu już nie ma chyba żadnego miejsca, które mogę zniszczyć i się tam dostać. A od góry? No u góry coś tam jest. Okej. Przełączymy sobie. Zeskoczymy. Okej, i co ludziska? Skaczemy, nie?
Dobra, poradzę sobie z tym skokiem.
Dobra. O nie, skakanie na boki, jak ja tego nie lubię. O, to jest tak makabryczne. No niby to jest proste, ale zawsze zapomnę, by wbić czekan i... Wow, ścinka. Okej, teraz rozumiem, że jest ostatnie kółko. No. No i okej. Możemy zejść niżej.
Chyba się udało.
No, chyba na pewno. Dobrze. W ogóle, co my robiliśmy ostatnio? Tutaj nie zejdę, bo zginę. Ostatnio... Aha, ostatnio tam gdzieś biegaliśmy po jakichś grobowcach i w ogóle. A teraz też idziemy do grobowca. Bynajmniej tak mi się wydaje.
Halo, hej, jest tam kto? Kurwa, co za miejsce. Co ja tu w ogóle robię?
Okej, tu jest szafka, w ogóle sobie ją otworzymy. A nuż widelec będzie w niej coś przydatnego. Są surowce. Ile tu surowców? O, nie trafiłem. Okej. Jeden zdjęty, drugi nic nie zauważył. Okej, zobaczymy sobie w ogóle, co się chowa tutaj.
Czy były to dary dla starożytnych władców Jagiellonii?
Jakiś hełm.
A może stoczono tu jakąś bitwę?
Coś tu jest w tym hełmie w ogóle? Jakiś bajer, coś może? Nie, jakaś gwiazdka i tyle. Okej. Gdzie jest ten jego kolega? Tu jest jego kolega.
O, pięknie, strzał w głowę. Tylko żeby nie wydarł się za głośno. Okej, surowce. Więcej surowców. Amunicja. O, szafeczka. A w szafkach zawsze jest dużo surowców, dzięki którym możemy ulepszać nasze bronie. Rozwalimy też tam skrzyneczkę. Coś tam jest. Coś tam jest. Tu przejdę? Nie. Tu przejścia nie ma. Wow. O fuck, gdzie my w ogóle wbiegamy, co?
Dobra, to tutaj.
Amunicja, kurde, to jest zły znak, wiecie? Ale nie wiem, pójdę sobie tutaj może. Może to tylko tak źle wygląda. Jakaś fontanna? No nie, nie fontanna. Wow, przejechałem ręką po padzie. Po padzie. Czy on popełnił samobójstwo? To jest, nie wiem, jakoś...
Te postacie.
Nie chcę teraz rzucić jakimś głupim tym...
Byli w grobowcu Himiko.
Failem. A może nie, chyba ktoś go dźgnął.
Czy to ty? Byłeś jakiegoś rodzaju generałem.
Teraz pytanie, czy ktoś cię dźgnął?
Seppuku.
A, czyli że sam się dźgnąłeś. Ja bym tego nie robił. Chociaż taka ładna katana.
Ciągle ostry.
To już nie jest katana, ale... A co to? Co to za korespondencja?
Zawiodłem swoją królową. Rytuał został przerwany. Kapłanka wiedziała, że tylko śmierć może ją ocalić, więc odebrała sobie życie. Teraz pierwsza i ostatnia królowa żyje w niebycie, będąc duszą w gnijącym ciele.
Aha.
Jej gniew zrodził burzę i nie umilknie, póki dusza jest związana z tą ziemią. Moja burzowa gwardia przysięgła ją ochraniać i musi wypełnić obietnicę. Ja nie jestem w stanie.
Dusza uwięziona w gnijącym ciele, a więc stąd są te burze.
Czyli, że niszczymy gnijące ciało, tak?
Aby je powstrzymać, musimy zniszczyć ciało w komnacie rytualnej. Tylko jak mam przekonać do tego pozostałych?
I w ogóle ten szkielet taki...
Dobra, nie wiem, trzeba stąd wiać, bo...
Muszę się stąd wynosić.
O, fuck. O, fuck. O. Okej, okej, okej. I smell boom. Nice boom. Wow. I don't like dynamite. No. Co to masz na głowie? Wow. No. No. What the fuck? Aha, oni z jakichś lin w ogóle zjeżdżają. Spoko. O jeny. O fuck. O. Tak bardzo miss. Jest pięknie w czółko. Dobra, zdjęty. Oj, to się wszystko tutaj wali, no. Dobra. Okej, chowamy się. Weźmiemy surowce. Fuck. O, wow, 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 wow. Tam z góry. No właśnie, to ty mi tutaj tak... No, pokaż główkę. No, pokaż główkę. Jeszcze tutaj są u góry. Jest, pięknie. Bezpośrednio w czółko. Dobra, zbierzemy sobie to, co wy tutaj zostawiliście. Bo troszkę się wyszalałem. No i może uciekajmy stąd, żeby to się na nas nie zawaliło. Co tu jest w ogóle? No kurde, przechodzimy przez jaskinię, jakieś zakamarki, jak ja tego nie lubię. Ale przynajmniej jest ładna kamera. Wow.
Powoli, powolutku. Grunt, żeby tam nie spaść, bo boję się, że to się może źle dla nas skończyć. Gdzie my w ogóle tutaj wyjdziemy, co? Nie wiem, nie chcę wiedzieć w ogóle. To jest jakiś szyb kopalni może?
Laro! Gdzie ty jesteś, do diabła?
O, słychać naszych.
O nie! Co się dzieje?
Atakują nas! Pomocy!
Kto was atakuje? Już biegnę, idę.
Cholera! Nie!
Właśnie, biegnę już do was.
A muszę do nich wracać.
Wracamy do rozbitków. Szybko bierzemy to. Zjeżdżamy jak najprędzej. Ła. Dobra. Chyba się nawet...
Uwaga! Są na wybrzeżu!
Aha, nie zdążyli wezwać
Ognia! Ognia!
wsparcia, to dobrze. Bo tylko tego nam brakuje, żeby tutaj biegało jakieś wsparcie.
Szlag trafi, jeśli ją oddam.
O, fuck, gdzie mam w ogóle... Aha, tutaj mam zeskoczyć, okej.
Pomocy! Gdzie jesteś? Cholera jasna!
Dobra, teraz na bank musimy wjechać tutaj. Okej, jak w ogóle to... Kurczę, ułatwia nam to wszystko.
Szmaciarze, na więcej was nie stać?
Dobra, teraz będzie przeepicki zjazd. O, teraz pytanie tylko, gdzie nas wyrzuci to, co? Dobra, bierzemy karabin. O, jesteś ranna.
Reyes, jesteś ranna.
No dokładnie.
No. Dawaj.
Dzięki. Poważnie. Myślałam, że już po mnie.
Nie, jeszcze się dobrze trzymasz.
Nie mogła iść na dół.
Co się stało?
W trakcie ataku Whitman zabrał Sam i zniknął z nią.
No nie, Whitman, naprawdę.
Zabrał ją do Matiasa.
Powinniśmy byli cię posłuchać.
Szlak.
Ja powinnam była.
Co teraz zrobimy?
Powiem wam, że ja nienawidzę tego Whitmana.
Buder jest już sprawny. Musimy ściągnąć pomoc.
On nam tutaj
Pewnie sami już na to wpadli.
Nie myliłaś się co do Whitmana, ale...
wszystko utrudnia.
Sama widziałaś te burze. Uderzają w każdy pojazd, który się zbliży. W czasie II wojny światowej stacjonowali tu naukowcy, którzy uważali, że burzami kieruje coś, co znajduje się w komnacie rytualnej. Słuchaj, nie znam wszystkich odpowiedzi, ale to ma związek z porwaniem Sam. Jeżeli spróbujemy uciec, nie rozumiejąc, o co chodzi, to zginiemy. Tak jak piloci. Tak jak Roth.
Cja.
Słuchaj, cokolwiek się tu dzieje, zaufajmy jej.
Nie możemy wrócić do ich twierdzy.
Dobrze mówisz.
To samobójstwo.
Tam jej nie zabiorą. Zaprowadzą ją do komnaty rytualnej. Tym wejściem dostaniemy się bliżej. Słuchaj, wiem, jak bardzo chcesz wrócić do domu, do córki. Naprawdę wiem, ale to jeszcze nie koniec walki. Nie proszę cię, żebyś mi uwierzyła, Reyes. Proszę cię, abyś mi zaufała.
Dobra. Spuśćmy kuter na wodę.
Okej. A, tylko jak to się zakończy, co? Dopłyń kutrem.
Chodź na pokład, gdy tylko będziesz gotowa do drogi.
A, w górę rzeki. Kurde, tu jest gdzieś ognisko. A, ja chcę iść do ogniska jeszcze. Wiecie co? W tym miejscu chyba zakończymy odcinek. Naprawdę, ja nie wiem, ile odcinek trwa, ale... Nie chcę, żeby to wyszło... Dobra, to jest ognisko. Nie chcę, żeby to wyszło za długie i w ogóle wiecie. Ale zerkniemy sobie jeszcze, co jest w ognisku ciekawego. Strzelba bojowa, rozdamy sobie punkcik. Dajmy go w... Dajmy może w nieczyste chwyty, a co nam szkodzi. Teraz sprzęt, ulepszymy sobie strzelbę. Wow, już w ogóle jak ona wygląda. Szlifowany zamek. O, dobra, dajmy sobie magazynek większy. No i co? Ja wam dziękuję za uwagę. Do usłyszenia kolejnym razem. Trzymajcie się. Na razie.